Nauczanie domowe. Wtorek, piąty tydzień zwykły. Psalm ósmy, wersety od czwartego do dziewiątego. Tytuł: Obdarzyłeś go władzą. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, które Ty utwierdziłeś. Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów, uwieńczyłeś go czcią i chwałą. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich, wszystko złożyłeś pod jego stopy. Owce i bydło wszelakie i dzikie zwierzęta, ptaki niebieskie i ryby morskie, wszystko, co szlaki mórz przemierza.
Psalmista zauważa, że Bóg dał człowiekowi możliwość decydowania o świecie stworzonym przez Boga. To niesamowita godność, to niesamowita wielkość, to niesamowita odpowiedzialność. Piękne, ale też wymagające, powiedzielibyśmy, stanowisko, miejsce, funkcja. Psalmista powie: obdarzyłeś człowieka władzą nad dziełami rąk Twoich. Obdarzył Bóg władzą. Dzieła są Boże. I dalej, wszystko złożyłeś pod jego stopy. To wyraźne odniesienie do królowania, panowania. W mentalności wschodu ci, którzy byli podwładni, upadali do stóp. Oznaczało to, człowiek jest tym władcą, człowiek jest tym zarządzającym. Złożyłeś pod jego stopy owce i bydło wszelakie, dzikie zwierzęta, ptaki niebieskie i ryby morskie. Wszystko wymienione jako poddane człowiekowi. Dwa aspekty są tutaj ważne. Po pierwsze, to jest współdecydowanie. Człowiek nie jest uzurpatorem, jest tym, którego Bóg dopuścił do zarządzania, do współdziałania. Człowiek nie jest absolutnym właścicielem świata, stworzenia, czegokolwiek. Ma z Bogiem uzgadniać, ma z Bogiem współzarządzać.
ma od Boga uczyć się tego, jak to robić, w jaki sposób działać, aby decyzje, aby poszczególne kroki były rzeczywiście dobre, właściwe. Pierwsza więc refleksja, ja mam patrzeć, jak Bóg to robi, jak Bóg zarządza, jakim Bóg jest władcą, jak to robi mądrze, odpowiedzialnie, jak bierze pod uwagę konsekwencje swoich decyzji. Tak człowiek też powinien podchodzić do świata, do stworzenia. Ten namysł i przyglądanie się Bogu są ważne. Kiedy więc podejmujemy decyzję? Najpierw patrzmy na Boga. Boże, jak Ty to robisz? Jakim Ty jesteś królem? W jaki sposób udzielasz innym możliwości działania, zapraszania ich do tego, aby z Tobą to robili. I jako ludzie mamy robić to samo. Mamy patrzeć na Boga Stwórcę, na Chrystusa Króla. Mamy patrzeć na pasterza. To są te cechy, to są te określenia wynikające z obserwacji, jak Bóg zarządza światem. Ja chcę robić tak samo, siadając koło Niego, podejmując decyzje, porządkując wszystko w swoim otoczeniu. I po drugie, oznacza to odpowiedzialność. Ja mam odpowiadać za swoje czyny. Ja mam odpowiadać za swoje decyzje. Nie może to być lekkomyślne. Nie może to być pochopne, ani oparte na kaprysie. Odpowiedzialność oznacza przewidywanie skutków. Odpowiedzialność oznacza gotowość do naprawienia czegoś, jeśli decyzja była zła i działanie niewłaściwe. Oznacza to przyznanie, tak, tu chyba się pomyliłem, a tu na pewno się pomyliłem, więc wycofuję to, zmieniam. Ta odpowiedzialność oznacza też uczenie się na błędach. Po latach widzimy, jak czasami nieodpowiedzialne były decyzje tych, którzy to robili przed nami. Nie wzięli wszystkiego pod uwagę, albo wzięli tylko tyle, ile potrafili. Więc my nie mamy iść tą drogą, która prowadzi do degradacji świata, zniszczenia świata, ale mamy chronić, rozwijać i pomnażać to dobro, jakie Bóg złożył w nasze ręce.
Z tym się wiążą oczywiście różnego rodzaju radykalne też tendencje niektórych, sięgające aż po takie twierdzenia, że człowiek powinien zniknąć ze świata, ponieważ jest szkodnikiem. No nie jest szkodnikiem. To prawda, że wiele decyzji ludzkich zmieniło, przekształciło, a nawet czasami zdegradowało środowisko. To znaczy, że człowiek nie potrafił zarządzać. To znaczy, że człowiek powinien się nawracać. Ale z drugiej strony powinien właśnie być z tą naturą, w tej naturze i w takiej symbiozie, używając biologicznego języka, korzystając i troszcząc się. Bóg daje nam podpowiedzi. Podpowiedzi, które oznaczają, jesteśmy stworzeni w jakiś sposób, mamy predyspozycje i ograniczenia i tym wszystkim należy się kierować. Te dwie cechy, współdecydowanie i odpowiedzialność, niech będą przy Twoich decyzjach. Twoich decyzjach co do sposobu, stylu życia, co do zarządzania też tym środowiskiem, które jest do Twojej dyspozycji, co do sposobu zachowania w naturze i w kulturze. I niech Ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty.